Siema, cześć, tutaj Natalia dla Betclica, a ze mną Alan. Zwycięski Alan, jak tam?
W końcu wróciłem, chyba tak jak należało, z przytupem wróciłem i mam nadzieję, że nacie- nacieszyłem e, oczy widzów.
Jak tam? Jesteś tak troszeczkę czerwony. Czy tu się pojawiły jakieś łzy szczęścia, czy jednak te ciosy?
Nie, ja dostałem w, w głową, jak się z nim chciałem sklinczować, dostałem głową w nos i to od tego mi krew tylko leci, ja żadnego ciosu nie dostałem.
Słuchaj, teraz nie będziesz kojarzony już tylko z tym swoim słynnym pół, teraz już będzie Alan lat...
Ale muszę to zrobić. Mbu! <laughs>
Pół! Teraz już będzie Alan latające kolano.
To nie było kolano, to, było, to były nożyce, jedne, znaczy, no tak, dostał, dostał e, z piszczela.
Nożyce to były. I co, jednak jesteś mistrzem w tym K jeden, jednak nie udało się. Nie było parteru w takim razie, udało się twoje K jeden.
No nie ma tutaj chyba e, mo, na mnie takiego no, chyba mocnego zawodnika w K jeden. Jedynym zagrożeniem, który mi jest w stanie zrobić, to jest e, Pająk. E, zajebisty stójkowicz, siedzi cały czas w Tajlandii e, i może zrobimy kiedyś, jak to się mówi, trylogię, trylogię już, no bo, bo jest jeden jeden, tak jest, może zrobimy kiedyś trylogię, kto wie.
Rewanż. Okej. To masz kogoś, z kim zawalczyłbyś teraz w K jeden i...
Bomba Scarface, ciota jedna. Ciota.
Czyli co, jednak jest teraz dużo, du-, dużo złej krwi między wami.
Ciota, ciota, to kurwa, jest, cały czas tam się kurwa lansuje, chodzi gdzieś kurwa, szkoda gadać, nie?
Czyli czy to oficjalne wyzwanie?
Tak, tak już powiedziałem to w klatce.
I gdzie? Zawalczyliście teraz w, w High League'u, czy jednak Fame cię wypuści, jak myślisz? Bo to jest jednak Fame...
Ja, jest, ja bym chciał, żeby FAME go ściągnęło tutaj, nie?
Mhm. Czyli co w takim razie? Dzisiaj świętowane będzie.
Tak jest, tak jest.
I co, słysz?
Delikatnie, delikatnie, bo jutro jestem w klubie Zion Club w, w Żelowie, tak więc do zobaczenia.
Myślisz, że teraz... O, dzwoni?
Przepraszam. Przepraszam. Bracie, bracie, mbu! <laughs> Bracie, udzielam wywiadu!
Jedziemy!
Wywiadu udzielam, zaraz odzwonię.
Pół.
<laughs> Czekaj, muszę wyłączyć dźwięki, żeby było kulturalnie, przepraszam.
Już, już, już wołają na after, już wołają na after.
No nie, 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 nie na after, tylko przy, przyjaciel, który jest z Olsztyna. E, bardzo mi kibicował, fajnie, że, się, że zadzwonił.
I powiedz mi tak, teraz myślisz, że to jest taki początek dobrej passy, bo teraz było trochę tych porażek, a jednak teraz...
Powiedziałem ci, że moja kategoria to jest moja kategoria, osiem siedem siedem osiem cztery. No nie ma tutaj chyba mocniejszego w stójce.
Czyli na razie robisz odpoczynek, ale jesteś już za niedługo gotowy na kolejne walki.
Tak jest, mam nadzieję, że jak na dwa tygodnie fajnie się zaprezentowałem.
I co teraz? Czekasz na, Amadu-, na Amadeusza?
Czekam na bombę, czekam na Farmazona, czekam na...
Na bombę.
może dadzą mi rewanż w M M A z Wiewiórem, znowu w M M A. Różnie.
Czyli...
Zobaczymy. Czekam na propozycję. Na razie chcę odpocząć, nie myślę o tym.
A tak już z takich osobistych pytań, może jakieś plany na walentynki? Ktoś jest w twoim życiu?
To się okaże. <laughs> Nie mam, nie mam na razie planów.
To się okaże.
Wszystko wychodzi. Tak.
Czyli zostanie dzisiaj świętować i oczywiście powodzenia dalej i gratulujemy dzisiejszej wygrany.
Tak jest. Dziękuję, Natalio, i do zobaczenia.
Dziękuję.
Cześć.